Każdego roku Komisja Europejska przyjeżdża na spotkania do państw członkowskich, aby monitorować stan realizacji programów operacyjnych, co opiera się głównie na analizie sprawozdań rocznych z wdrażania programów. Poza tym przedstawiciele województwa rozmawiali już o następnym okresie finansowania.
Dyskusje, jak wiecie Państwo, trwają zarówno na tym poziomie europejskim, ale trwają również jeszcze nawet nie negocjacje, ale taki wstępny dialog pomiędzy polskim rządem a, a Komisją Europejską.
Według przedstawicieli Komisji Europejskiej Polska na tle innych krajów członkowskich znajduje się w czołówce pod względem wykorzystywania środków. I tego między innymi dotyczyło minione spotkanie, bo na razie zbyt wcześnie jest, by mówić o kwestiach finansowych, bo nie zostały one jeszcze ustalone. Teraz jest czas na rozmowy.
This is not settled.
Celem naszego spotkania nie jest prowadzenie negocjacji ze szczeblem wojewódzkim, a jedynie wymiana poglądów i opinii.
Nowa perspektywa unijna będzie inna niż poprzednia. Unia Europejska w tym okresie finansowania większy nacisk będzie kładła na innowacyjność i rozwój, ze szczególnym naciskiem na sektor prywatny.
Myślimy, że do końca grudnia rzeczywiście założenia umowy partnerstwa zostaną przyjęte przez Radę Ministrów i to jest tak naprawdę już bardzo zielone światło do tego, żeby województwo przygotowywało najpierw zarys programu operacyjnego, potem rzeczywiście przymierzało się do tego, żeby program operacyjny już ubrać w, w konkrety, czyli wypełnić priorytetami, działaniami, instrumentami, y, określać się wskaźniki.
Pierwszego dnia delegaci z Komisji Europejskiej odwiedzili między innymi Technopark Pomerania, którego budowa i wyposażenie dofinansowane są ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego. W trakcie spotkania przedstawiciele Technoparku zaprezentowali efekty dotychczasowej działalności instytucji oraz plany jej dalszego rozwoju.
We visited a very interesting project yesterday here in Szczecin, the Pomerania uh, Technological Park, which would uh, which would fit very much in uh, in the, our priorities for the next program.
Wczoraj mieliśmy okazję odwiedzić budowę Technoparku Pomerania i jest to typ projektu, który będzie dla nas bardzo ważny w kolejnym okresie programowania.
Ważnym tematem w województwie zachodniopomorskim jest temat energii odnawialnej. Za każdym razem, gdy tylko jest możliwość, potencjał regionu jest wykorzystywany, ale według Komisji Europejskiej niedostatecznie.
Jeżeli przyjrzymy się polskiemu przemysłowi, to polskie przedsiębiorstwa zużywają o dwa razy za dużo energii, czyli tyle, co średnia dla Unii Europejskiej, więc jest ogromny obszar poprawy skutecznego wykorzystania energii.
Because Poland, on average, if you look at the business sector, is twice as uh, uh, energy intensive as the European average. So it's an important factor affecting uh, the competitiveness. So we would like to support above all uh, energy efficiency.
Oprócz planów na przyszły okres finansowania znalazło się miejsce na podsumowanie ubiegłego programu wdrażania środków unijnych i okazuje się, że nasze województwo wypadło bardzo przyzwoicie.
Jesteśmy w dobrej stawce regionów Polski, co nas cieszy. To świadczy o dobrym zaangażowaniu beneficjentów, jak i wydziałów zarządzania i wdrażania Urzędu Marszałkowskiego.
Urząd Marszałkowski już od jakiegoś czasu sonduje pomysły samorządów na wykorzystanie środków unijnych. Po spotkaniu z przedstawicielami Komisji Europejskiej wiadomo, że przychylnością cieszyć się będą inwestycje w rozwój transportu publicznego. Większe szanse mają więc projekty związane z inwestycjami, na przykład w nowy tabor autobusowy, tramwaje czy rozwój sieci kolejowej.